Arcybiskup Carlo Maria Vigano, ekskomunikowany w 2024 roku za schizmę, był jednym z najgłośniejszych krytyków Franciszka. W 2018 roku oskarżył papieża o tuszowanie nadużyć kardynała McCarricka, wzywając do jego rezygnacji. Po śmierci Franciszka, 21 kwietnia 2025 roku, Vigano opublikował ostry list, w którym nazwał pontyfikat Franciszka heretyckim i oskarżył go o uzurpowanie tronu Piotrowego, by zniszczyć Kościół. Twierdził, że Franciszek popierał globalistyczne plany, jak Wielki Reset, i promował błędne poglądy, na przykład, że dusze niepokutujących znikają zamiast trafić do piekła. Będzie musiał odpowiedzieć za swoje zbrodnie, napisał Vigano, ostrzegając, że kardynałowie mianowani przez Franciszka mogą kontynuować jego synodalną rewolucję. Watykan oczyścił Franciszka z zarzutów, a McCarrick został wydalony w 2019 roku. Vigano pozostaje ikoną ultrakonserwatystów, choć jego słowa budzą spory. W roku 2018 Eugenio Scalfari opublikował relację ze słów, które rzekomo powierzył mu papież Bergoglio, przedstawiając swoją wizję życia po śmierci. Grzeszne dusze nie są karane. Ci, którzy się nawracają, otrzymują Boże przebaczenie i dołączają do dusz kontemplujących Boga, natomiast ci, którzy się nie nawracają i nie mogą być przebaczeni, znikają. Piekło nie istnieje, grzeszne dusze po prostu znikają. Oto odpowiedź arcybiskupa Carlo Maria Vigano. Te heretyckie poglądy stoją w bezpośredniej sprzeczności z wiarą katolicką, która naucza, że każdego człowieka czeka sąd ostateczny, czego również Bergoglio nie mógł uniknąć. Jego dusza zatem nie zniknęła ani się nie rozpuściła. Będzie musiał odpowiedzieć za popełnione czyny, przede wszystkim za przywłaszczenie sobie tronu Piotrowego w celu niszczenia Kościoła katolickiego i gubienia dusz. Jeśli jednak ten niepapież i antypapież nie może już dalej szkodzić mistycznemu ciału Chrystusa, to jego następcy wciąż pozostają, to wywrotowcy, których nielegalnie mianował kardynałami i którzy od dawna organizują się, aby zapewnić kontynuację synodalnej rewolucji i dalsze rozmontowywanie papiestwa. Wspierają ich również tak zwani konserwatywni kardynałowie i biskupi, którzy uparcie nie chcieli zakwestionować legalności pontyfikatu Jorge Bergoglio. To na tych właśnie osobach spoczywa największa odpowiedzialność za wynik nadchodzącego konklawe.